Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamil i właśnie otworzymy sobie kolejną saszetkę w ramach mojego nadrabiania starszych serii LEGO Minifigures. Co na początku sądziłem o tej serii? Powiem wam tak. Było seria dziewiąta, była dziesiąta, później myślę sobie, hmm, ciekawe czy będą następne. No i patrzę, widzę, o, jest jedenasta. Później się dopiero zorientowałem, że to było LEGO Minifigures Lego Przygoda, ale później wyszła seria jedenasta. Wtedy moje Dark Age się już szło jakby w, trochę już zmierzchało, ale mimo wszystko nadal było, więc ominęła mnie ta seria, nie skorzystałem z niej. W ogóle sporo na temat tej serii możecie poczytać, pooglądać na kanale Morze Studów. No i podobnie jak w poprzednim przypadku, nie wiem co tutaj dokładnie jest, być może jest tutaj wyspiarz, bo ja go zamawiałem. Ile w przypadku serii dziewiątej to był tutaj jakby oznaczenie, że y, mister Good and Evil, to tutaj jest tylko numerek, nie wiem co oznacza, kiedyś podobno były jakieś kody, co pozwalały dowiedzieć się, jaka jest minifigurka. Dobra, nieważne, otwórzmy. Już tutaj nieco otworzyłem, żeby było łatwiej. Tak jak myślałem, wyspiarz. Znowu mamy tutaj do czynienia z pewnego rodzaju instrukcją w, no cóż, innym nieco stylu. Lista dostępnych minifigurek barbarzyńca, strach na wróble, naprawdę ciekawa minifigurka pod względem akcesoriów. Pani z precelkiem, zły mech, który to ciekawy ma tutaj symbol z dawnej serii Lego Blackthorn, kto jest jakimś starym wyjadaczem, to może i pamięta. Wyspiarza, ciastka ze Shreka, świątecznego elfa, Yeti, alpinistę, spawacza z butelką z acetylenem, czy jak to się zwało, w ogóle fajny element. Panią y, laboratorant, bardzo mi się podobają elementy kolb stożkowych, dlatego też ta minifigurka jest dla mnie fantastyczna, bo są aż dwa, plus jeszcze to znajdzie jakieś zastosowanie do legowego laboratorium. Saksofonista, kelner podająca lody, mm, babcia, która przypomina mi trochę panią Zdrapkę, kotek fajny, pani Zdrapka była z Lego Przygody, jakby ktoś nie wiedział, policjant oraz kobietę robota. Dziwne, wiem. Cóż, w LEGO Minifigures bardzo lubię różnego rodzaju plemieńców. Spodobał mi się Aztek. Spodobał mi się także Irokez, którego wprawdzie jeszcze nie mam, ale jego minifigurka znajduje się w serii bodajże dziesiątej. Jest koleś wyposażony w toporek.
I między innymi strój plemienny. Części. Może wam się skojarzyć z serią Wyspiarze, dawną serią. Jest y, torsik, <laughs> wygląda na to, że goły, ale wiadomo, to jest plemieniec. Chociaż co i co, coś musi mieć tutaj zakryte, więc jest z liści taka oto <laughs> niby spódniczka. Włoski spięte w coś w rodzaju, no nie wiem jakby to nazwać, spięte w coś. Wyglądają całkiem dobrze, są, jest to element dość rzadki, charakterystyczny dla tych oto wyspiarskich minifigurek. Oto i efekt końcowy, całość prezentuje się naprawdę nieziemsko, ta morda naprawdę jest całkiem, całkiem niezła. Włócznia, no cóż, pamiętam jak się dziwiłem, jak w serii Prince of Persia były włócznie w kolorze brązowym, a nie czarnym. Tutaj mamy jasno brązowy, więc jest to jeszcze ciekawsza rzecz. Dodatkowo minifigurka ma dwa tryby, jeden z nich to jest ten, a drugi z maską. Maska jest świetna, świetnie zadrukowana, naprawdę element minifigurki, jak ja to nazwę. Ale jest ona gumowa. Myślałem naprawdę, że jest twarda. W ogóle jeśli narzekacie na gumowy element, to powiem wam tak. Czasami jest tak, że po prostu jest nowy element, który nie będzie produkowany w wersji plastikowej, ale tutaj jest taka różnica, że po prostu czasami elementy jak są na przykład jakieś cienkie, a następnie są plastikowe, to mogą się łatwo złamać. I to jest też ten oto powód takiego typu materiału. Reasumując, figurka z tą maską jest, <laughs> no cóż, szalona. <laughs> Naprawdę szalona. No wiem, powiem takie. W ogóle ta oto maska może się przydać jako jakiś element totemu, jak go można zbudować tak inaczej. Ta minifigurka jest chyba może nawet nieco lepsza od Pana Dobra i Zło. I takie jest moje póki co podsumowanie, jeśli chodzi o tego oto wyspiarza. To na razie tyle. Trzymajcie się, fani Lego. Cześć!